Cześć, ja nazywam się Szymon Niestryjewski i reprezentuję firmę księgową S N Accounts. Chciałbym Was zaprosić do tego, aby, e, wziąć, abyście wzięli udział w zakupie kursu Radka Salaka, który dotyczy inwestowania w nieruchomości w U K dla osób, które chcą inwestować tak zwane single let. Dlaczego warto kupić ten kurs? Ten kurs przede wszystkim obejmuje wszystkie aspekty, które powinieneś wiedzieć, jeżeli jesteś inwestorem w nieruchomości, czy chciałbyś zostać inwestorem w nieruchomości, co musisz wiedzieć, aby tym inwestorem zostać i nie popełnić błędów, a od razu zaoszczędzić swoje pieniądze. A propos pieniędzy, jeżeli będziecie, e, uczestnikiem kursu u Radka, macie zniżki na niektóre produkty firmy S N Accounts, o których się dowiecie również w kursie, więc te zniżki są naprawdę dosyć ciekawe. Nie tylko są to zniżki, które dotyczą firmy S N Accounts, ale innych partnerów, którzy wzięli tam, e, udział. E, w tym kursie, w mojej części, jeśli chodzi o księgowość, pokazałem wszystkie aspekty związane z inwestowaniem w księgow-, z inwestowaniem w nieruchomości pod kątem księgowym, e, na co zwrócić uwagę przy podatkach, jakiego rodzaju firmę otworzyć oraz co się stanie, jeżeli inwestujecie i będziecie wracać do Polski. Więc te wszystkie kwestie są omówione w tym materiale. Raz jeszcze serdecznie zapraszam na kurs Radka Salaka, jak inwestować w nieruchomości w U K i do zobaczenia na kursie. Pozdrawiam.